W pierwszym odruchu ta Ewangelia to wydarzenie, które nam dzisiaj Ewangelia czyni obecnym, do przeżycia którego nas zaprasza, może wywoływać w nas bunt. Taki bunt wydawałoby się nawet szlachetny, że Pan Jezus dość nieładnie potraktował swoją matkę, która przyszła, pofatygowała się, troszczy się o Niego, chce się z Nim zobaczyć, stoi na dworze, stoi matka przed drzwiami, a On nie reaguje. Można by nawet powiedzieć, że w pewnym sensie się wypiera, jakoś kwestionuje te więzi łączące go z nią. Mówi, moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Tylko że o Maryję akurat się nie musimy obawiać, bo jeśli Jezus mówi, że Jego matką są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je, to ona jest zdecydowanie pierwsza spośród nich. Jest Jego matką nie tylko przez zrodzenie Go z ciała, ale także według tego kryterium, które On dzisiaj pokazuje jako najważniejsze dla siebie. Słuchać Słowa i wypełniać je. Raczej to Słowo pyta dzisiaj nas, zwłaszcza że dostajemy je w relacji świętego Łukasza, bo gdybyśmy przeczytali opis tego wydarzenia u Mateusza, to Mateusz notuje, że Jezus zapytał, któż jest moją matką, kto jest moimi braćmi, po czym wskazał ręką na uczniów i powiedział, oto moja matka i moi bracia, bo ci, którzy słuchają Słowa Bożego i je zachowują, są mi matką i braćmi. A byłoby spokojniej, tak? Pokazałby ręką na nas, wiadomo byłoby my. Ale ta wersja, ta relacja Łukasza, którą dzisiaj dostajemy jako Słowo Boga do nas, nie mówi nic o tej wyciągniętej ręce Jezusa, a więc zostawia otwartym pytanie o to, czy będziemy matką i braćmi Jezusa. Może dobrze zobaczyć to w takim obrazie dziecka, które szuka mamy. Albo dziecka, które szuka kogoś, do kogo będzie mogło powiedzieć mamo, bo nie ma kogoś takiego. Kim jest człowiek, który się nie przejmie poszukiwaniami tego dziecka? Jakim trzeba być? Jak martwe trzeba mieć serce, żeby to nas nie poruszyło? Zobaczyć Jezusa, który dzisiaj stoi i szuka pośród nas kogoś, do kogo będzie mógł powiedzieć mamo. Tak bardzo chciałby do Ciebie móc tak dzisiaj powiedzieć.
Wystarczy słuchać słowa i wypełnić je. Może któregoś z tych słów pierwszego czytania. Ono jest dla nas trochę trudne, pewne nie do słuchania, taki semicki sposób wyrażania pewnych myśli, wskazań, charakterystyczny dla ksiąg mądrościowych w Biblii. Ale może mamy właśnie usłyszeć dzisiaj i jakoś przejąć się wypełnianiem któregoś z tych słów pierwszego czytania, nie wiem. Pewnie każde z nas ma jakieś swoje słowo, które potrzebuje usłyszeć. Może dla kogoś to jest to słowo o nabywaniu skarbów językiem kłamliwym, bo to nam się wszystkim przecież zdarza. To niekoniecznie muszą być jakieś wielkie kłamstwa w dziedzinie finansów, nie wiem, w zeznaniach podatkowych. Nie, to są te momenty, kiedy w tych zwykłych, codziennych rozmowach na chodniku, przed klatką, przy papierosku zaczynamy się posługiwać językiem kłamliwym, który nam pozwala opisać siebie jako lepszych niż jesteśmy w rzeczywistości, a innych jako gorszych, głupszych. Nabywamy skarby uznania, popularności. A może ktoś z nas potrzebuje usłyszeć tę przestrogę, upomnienie o tym, że dusza występnego pragnie zła, a bliźni w jego oczach nie znajduje łaski. Bo to też jest problem, z którym się często borykamy, że bliźni w naszych oczach nie znajdują łaski. Gdzie nie spojrzymy, w pracy, w metrze, w tramwaju, w sklepie, w kolejce, to wszyscy gorsi od nas, wszyscy głupsi i na pewno przeciwko nam. Bliźni nie znajduje łaski w naszych oczach. Nie chcemy, nie potrafimy zobaczyć w nim nic dobrego. A może Pan Jezus szuka wśród nas kogoś, do kogo będzie mógł powiedzieć mamo, czekając aż przyjmiemy to słowo upomnienia o uszach zamkniętych na krzyk ubogiego. Bo przecież tylu ubogich dzisiaj spotkaliśmy. Znów nie tylko tych, którzy prosili o piątkę na tak zwaną bułkę, ale ludzi biednych, ubogich, głodnych uwagi, zainteresowania, odrobiny delikatności, dobrego słowa, dobrego spojrzenia. A pewnie, że wygodniej zatkać uszy i nie słyszeć. Nie słyszałem. Przepraszam, nie słyszałem.
Zostaje zawieszone to pytanie Ewangelii, do kogo z nas Jezus będzie mógł dzisiaj powiedzieć: mamo, bo szuka tego kogoś. Szuka go właśnie w Tobie, właśnie we mnie. Tylko trzeba przyjąć słowo, tak jak ona je przyjęła. Matka. Nosić w sobie to słowo, troszczyć się o nie, nasłuchiwać, co dzisiaj do mnie mówi, czy się porusza we mnie, czy coś we mnie porusza. Amen.